To by było dzieło techniki. Gdyby nie fakt, że je zepsułem. Dlatego wsadziłem je do działu Geometrika. Chłe, chłe, chłe. Witam wszystkich oprócz tych, których nienawidzę. Czas na kolejny odcinek, w którym zademonstruję część zna-, związaną z techniką mgławiczną, czyli wszystkimi dziełami, które można uznać za techniczne, wywodzące się z mgławicy. Oczywiście będą dwie części, żeby was za bardzo nie zanudzać. Także będziemy sobie powoli pokazywali. Tu mamy statek kosmiczny Rubin. Jak te stare telewizory, tylko ten jest większy i fajniejszy. Jest bardzo duży i bardzo potężny, wielki okręt. No widać po okienkach, że jest bardzo duży. Teoretycznie można by stwierdzić, że skoro jest taki duży, to może być wielkości nawet dosyć pokaźnej wyspy. I ogólnie rzecz biorąc, zawsze się zastanawiam, dlaczego mostek jest tu. W tym przypadku mostek jest tutaj, no i widać w miarę sam przód. A w okrętach tych klasycznych to, to mostek jest tu. Masz drugi, trzeci, załoga, armaty, ładunek, piraci, Karaiby, perły i w ogóle ja nie wiem, jak oni to widzieli. Wiadomo, że siedząc tu nie będziecie widzieli, jak zawracacie tyłem, ale no to skoro już się siedzi tu, to można by było tam wysoko siedzieć, co nie? Szczegóły. Skrzydła Zirmela. Zirmel sobie takie skrzydła zrobił i takie sobie ma. Bo nie wiem, czy wiecie, ale Zirmel nie ma skrzydeł. Jest demonem bez skrzydeł. Legendarny wielki kowal nie ma skrzydeł. I sobie takie wykuł, żeby móc latać. Podpięte są do mięśni i ścięgien. I ewentualnie, jeżeli nie może sobie podpiąć do mięśni i ścięgien, czyli na przykład nie chce mu się dokonywać aktów masochizmu, to ma specjalne pompki, które sobie montuje w odpowiednich częściach ciała i ruszając resztą ciała, skrzydła też się pompują i ruszają. Ewentualnie wspomaga się magią. Cewka lecznicza przez Zirmela stworzona. W niektórych projektach właśnie jest w nawiasie y, twórca, główny projektant. Tą cewkę się nakłada na perłę na przykład w otchłani, w fortecy i ona, używając magii, leczy demony, które mają na sobie ten specyficzny znak. Dewastator diamentowy, projekt Zirmela. Lewitujący magiczny czołg, który nie lewituje, tylko się unosi, bo jest kawałkiem metalu, który kontrolują demony, tak? Jest to powiedzmy duży kamień z metalu, który się podnosi jak, nie wiem, kulę ognia, tak? Fajny kryształek, profil, tył, przód, od góry, taki wow. I to jest głównie zrobione z litego metalu, więc wyobraźcie sobie, jakie to, by, to bydle jest ciężkie, przyjmując, że waży tyle, co, znaczy ma rozmiary takie, co normalny czołg.
Tu mamy Anihilatora, demoniczny rycerz. Anihilator, wielka i potężna maszyna, w którą wtłoczono duszę. No jest bardzo duży i kiedyś mam w planie zrobić jego miecz. Tylko nie wiem, gdzie ja zmieszczę trzymetrowy miecz, jak sufit mam dwa osiemdziesiąt. Chyba. Jeszcze to zmierzę, skoro już sobie o tym przypomniałem. Statek kosmiczny demonów Alabaster. Taki bardziej pospolity królewski statek, tak? Prosty, mniej skomplikowany. I najlepsze jest to, że tu nie ma okienka, żeby widzieć, gdzie się leci, dlatego trzeba otworzyć drzwi. Geniusz. Ale tu są jeszcze okienka, dzięki czemu tutaj mogą być sternicy. Ewentualnie jakby ktoś sobie zażyczył, to można było przeremontować, że tu był mostek i sternica, a tutaj byliby asystenci mówili, mówiący, że trzeba uważać, bo skrzydła będą zawadzały, tak? Nie, to trzeba przeprogramować cały system sterujący, bo tu jest jedno, tu są y, dwa ziarna ulumy, dzięki którym on lata. No i ster, tak? Tu jedno, tu dwa, a tak to tu dwa idą od razu i jeden długi, więc mniej materiału się zużywa, gdy mostek jest tu. Niestety. Magiczny laser protonowy Aureliusza. Magiczny laser protonowy Aureliusza nie jest magicznym laserem protonowym, jest zwykłym laserem magicznym, bez protonów tam. Wiadomo, że są protony i neutrony, więc teoretycznie skoro w wiązce znajduje się wiązka laserowa, wiązka znajduje się w przestrzeni materialnej, więc zawiera protony, neutrony i nawet elektrony. Ale ładne, takie ładne, oryginalne. Albo i nie, nie wiem. Projekt motoru alchemicznego, Zirmer Królewski Kowal, twórca. On stworzył, zaprojektował i stworzył pierwszy motocykl alchemiczny, czy motor. Na początku mówiło się motor, później motocykl, jak się uświadomiło, że motor to jest określenie silnika. Ładny, oryginalny, dosyć niewygodny sposób się siedzi. Yy, no bo teoretycznie tu się ma tyłek, a tu jest miejsce na nogi, więc teoretycznie nogi się... Jak tu jest ciało, bo tu są ręce, to tu ręce, tu głowa, tu ciało, a noga w sumie to możesz sobie walnąć tak i tu łydę położyć, tak? Od góry widać, że zgrabny, kierownica nie wystaje, jest motocykl dosyć wąski, oczywiście to lata, a silnik ma tutaj i to jest silnik, no silnik to jest ziarno ulumy, tak? I oczywiście teoretycznie wlot powietrza, żeby się ziarno chłodziło. A tak naprawdę nie ziarno, tylko ewentualnie mechanizmy, które ulegają oporowi. Yy. Jeruen. To Jeruen?
Jeruen, balista trzystrzałowa. Nie wiem dlaczego trzystrzałowa, nieważne. Aczkolwiek mechanizm jest prosty. Tu jest na zawiasie. Jeżeli chcemy, żeby celowała wyżej albo niżej, obracamy korbką. No i żeby to naciągnąć, wiadomo, no trochę siły potrzeba. Prawdopodobnie robią to za pomocą albo dodatkowej maszyny ciągnącej, albo taki kijaszek ten, robią dźwignię, kij jest tu, tu jest to, robią łup i to nachodzi. No a spust to spust. Tu jest to, wystające cyndzle, to się wali młotem, bum i to zeskakuje. Tu mamy burżuj, katapulta piracka, ta, którą mieli pierwsi ci wojownicy w czasie rewolucji Agernanosa. No, co tu dużo mówić, to po prostu katapulta z fajną, ostrą łyżką, więc w razie czego można ją wyrwać i rzucić nią, jak ktoś ma siłę podnieść drzewo. Czas na drugą część. Tu już widać, że będzie trochę nudą wiało, ponieważ mamy pociski do Szaberlinga. Pocisk y, amunicji standardowej, amunicja zapalająca, amunicja uderzeniowa, amunicja szarpiąca. Nie pytajcie się mnie, jak to w lufie się mieści i nie rozwala lufy. Z drugiej strony lufa jest elementem wymiennym, zaraz o tym powiem. Trująca amunicja, no nie wspominając o tym, że chyba mówiłem o Szaberlingu, gdy pokazywałem ten projekt z drewna, który zrobiłem. Tak, trująca amunicja. Amunicja przeciwpancerna. Ona może mieć dodatkowy ładunek wybuchowy w środku, który dodatkowo wybucha po uderzeniu w cel. Pociski do tasaka. Amunicja ostra do rybiego tasaka. Rybi tasak to taka broń, jak chcecie, to sobie zobaczcie, to taki właśnie tasak. To była tak naprawdę pierwsza broń palna skonstruowana przez Zirmela. No, nie licząc oczywiście łuków i kusz. Generator stabilizujący. Generator stabilizujący energię lecącą na planetę jaszczurów, czyli to jest myśl technologiczna jaszczurów połączona z pomysłem demonów, który zostało to wszystko skonstruowane i wygląda w miarę ładnie. Ale pomysł jest demonów, tak? Dlatego jest tutaj, a nie na przykład w świecie obcych. Antymagiczna pompa. Jezu, antymgielna. Już nie widzę o tej porze. No, fabularnie domyślicie się, o co chodzi. Pompa, która ma zasysać preparat. Jeżeli nadal nie będzie gotowy, to wyjdzie i znów zostanie zassany przez odpowiednie preparaty, filtry i tak dalej, i odpowiednie pompy, które są ręcznie napędzane albo magicznie. To wszystko jest filtrowane i uchodzi świeże powietrze dołem.
Projekt turniejowej kopii, taka, która no, no broń tak idealnie zaprojektowana, że nawet przy ogromnej prędkości i sile ten, który nią dostanie, nie otrzyma dużych obrażeń. Czyli działa to tak jak teoretycznie takie prototypowe zderzaki kinetyczne, czy jak to się zwało, co pokazywali, gdzie po uderzeniu pum i końcówka robi cyń i się cofa. Czyli wszystko się zatrzymuje, ale to robi cyń i się cofa. To coś takiego jest właśnie w tej kopii. Podobnego. I trzecia część z kartek w tym odcinku już będzie ostatnia. Transportowiec alchemiczny. Ta skrzynia może być mocowana, ale może być też demontowana, żeby można było dostać się pod pokład i można na przykład usunąć to i tu będzie właz, albo można tą skrzynię mieć z włazem tutaj na przykład, tak? Jak mamy wysoki ładunek, a chcemy go pod pokładem położyć, tak? I tu już mamy mostek normalny, tak widzimy. Śmigacz alchemiczny, mała latająca łódeczka. Ziarna ulumy są akurat tutaj dwa, a jedno z tyłu. Przynajmniej tak mi się wydaje. Wagon kolejki. Kolejka jeżdżąca w Adrabasie, w stolicy królestwa. Tutaj ma specjalne kuleczki, na których się toczy. Kuleczki są smarowane, dzięki czemu się nie rozpadają. Są oczywiście mechanizmy łączące, które są no prostsze nie mogłyby być, bo jest to po prostu cyngiel, taki wielki gwóźdź, który wsadza się między to oczko a to oczko i to się trzyma. Mała łódź alchemiczna. Tutaj te cztery kolce, no tu ziaren wszystkich nie ma, ziarna są tylko prawdopodobnie w tych tylnych, bo te jak dostaną, to to uchronią, no i jedno ziarno z tyłu, tak? Drzwi są zamknięte, jest małe okienko, przez które coś tam widać, ale tak nie do końca. Powóz miejski, dwukołowy, jedna oś. Może być wiezione przez konia, znaczy nie konia, tylko rumaka, rozmawialiśmy o tym. Jeździec siedzi sobie tutaj, no nie ma za bardzo gdzie nóg oprzeć, może sobie zarzucić na rumaka. Z tyłu jeszcze kolejni, ewentualnie można samemu sobie to wieść jak się chce. Znaczy jak widać, że strasznie pochylone to jeździ, bo to powinno iść wyżej. Ewentualnie tu po prostu idą takie wysokie lejce na konia, czy jak to nazwać, i wtedy już nie jest pochylony. Rodzaje strzał. Długie, dalekodystansowe, krótkie, bliskodystansowe groty. Penetracyjny, szarpiący, kwasowy, uderzeniowy, ognisty, zatruty. Ten to ma taką darkę, żeby fyk i jak zapałka i się pali.
Tu mamy skuter miejski do jazdy po mieście. Mniejszy, zgrabniejszy i o dziwo, mimo że jest miejski, to ma bardziej rozstawione te giry i no siedzisz tu i nogi masz tak rozkraczone. Trochę tak mało komfortowo, ale może im pasuje. Ewentualnie, no wiadomo, mogą sobie po prostu tu już stopami stać, bo widać, że no to da się, tak? Tylko że wtedy no niewygodnie, bo nogi tak, ciało tak, żeby trzymać kierownicę, więc takie... Nie wiem, dlaczego oni lubią takie pochylone pozycje w królestwie. Nie moja sprawa. Tu mamy rodzaje ostrzy, ostrze do łuku, ostrza do kuszy. Nic bardziej prostego nie mogło być. Hak załadunkowy kuszy. Takie coś do przedramienia się montuje, żeby można było sobie łatwiej naciągać kuszę. I ostatnia rzecz w tym odcinku. Kamienny konstrukt strażnik świątyni pradawnych. No w świątyniach pradawnych takie są golemy, takie dziwne inne. No i w tym odcinku to by było na tyle. Zobaczymy się w następnym. To cześć.